Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Słuchajcie, dzisiaj wypadłam po prostu z rabat, bo cały dzień e, ściółkowałam, nawoziłam, ale naprawdę kawałek ogrodu jest już zrobiony. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o mojej magnolii e, i opowiedzieć e, o tym, jak magnolię sadzę, bo właśnie do nas magnolie przyjechały, jak widzieliście w poprzednim odcinku. Zapraszam na ten odcinek. Przyciągnęłam sobie leżaczek, ale nie dlatego, że ja na nim wypoczywam, tylko ściągnięty jest z tarasu, bo dzisiaj przyjechali panowie i mamy właśnie olejowanie tarasu, także będzie już można z niego korzystać. A chciałam Wam opowiedzieć o magnoliach. Bardzo dużo przyszło pytań po tym, jak ostatnio pokazałam Wam, że nowe magnolie do nas przyjechały. Powiedzieliście, że macie sporo problemów z tym, że magnolie u Was nie kwitną. Ile lat zabrało mojej magnolii Rustica rubra, żeby zakwitnąć. No i właśnie. Nasza magnolia ma czternaście lat, do tego miała przygody. Jak tylko ją posadziliśmy w pierwszym roku, ona miała tak około półtora metra, była takim cieniutkim patyczkiem i trafiła nam się jakaś taka koszmarna burza, która ją złamała w pół. Jak możecie za mną zobaczyć, ona ma potem takie wyszły z niej dwa przewodniki i ma taki specyficzny kształt właśnie przez ten swój wypadek na samym początku. Kiedy zakwitła pierwszy raz, myślę, że gdzieś po pięciu, sześciu latach dopiero, nie była duża, no i przez to, że się złamała, to też na pewno to było zaburzone. Ja teraz wychodzę z tego założenia, że chcę kupować magnolie z pąkami kwiatowymi, bo jeżeli kupię takie z pąkami kwiatowymi, które są w donicy, to szansa na to, że one zakwitną nam dużo szybciej, że nie będziemy musieli czekać kilka lat, a czasami nawet niektórzy mówią, że czekają jeszcze dłużej, jest dużo szybciej nam to pójdzie. Jakie miejsca lubią magnolie? Przede wszystkim miejsca powinny być zaciszne i w zależności od tego, w jakim miejscu w Polsce mieszkacie, musicie się na tym zastanowić. Jeżeli mieszkacie gdzieś na Podhalu, gdzieś, gdzie są po prostu straszne mrozy, to nie wiem, czy to, czy to jest dobry pomysł, żeby z magnolią próbować. U nas, jak obserwujecie mnie na Instagramie, były przeróżne przeboje. Ona nigdy nie przemarzła jako drzewo, zawsze te, nigdy nawet żadne gałęzie nam nie obumarły.
Ale problemy są właśnie z kwiatami. Kiedy ona rusza za szybko i przyjdzie przymrozek, to niestety kwiaty potrafi w każdej fazie zniszczyć. Albo w fazie jeszcze tego pąka, albo jak już rozkwitnie, popali jej płatki. Są przeboje, ale oczywiście jak rozkwitnie, to ja uważam, że to jest najpiękniejsze drzewo, najpiękniej kwitnące i dlatego zdecydowałam się w tym roku dołączyć jeszcze więcej magnolii do ogrodu. Miejsce zaciszne to takie, gdzie nie będzie mroźnych wiatrów. Jeżeli macie taki punkt w ogrodzie, w którym zawsze Wam wszystko przymarza, to tamtej magnolii nie sadźcie. Najlepiej, żeby ona była otoczona jakimiś krzewami, być może gdzieś tam przy budynku. Zobaczcie, z której strony idą te mroźne wiatry i takie miejsce wybierzcie. Ona może rosnąć w półcieniu, ale najlepiej posadzić ją na miejscu słonecznym. W przypadku naszej magnolii możecie zauważyć, że za nią parę metrów dalej są brzozy i ona nam zawsze idzie w tę stronę. Chociaż to jest na wschód, ale ona ucieka od tych brzus i chce być w jak największym słońcu. Tutaj dostaje, mimo tego, że ma ponad osiem godzin słońca, to jednak odsuwa się od tych dużych drzew i chce iść tam, gdzie jest trawnik i gdzie, gdzie tego światła jest więcej. Ale w teorii mówię o tym, że oczywiście w miejscu takim półcienistym także będzie rosła. Pytanie, ile będzie miała tych kwiatów. Magnolia lubi glebę kwaśną, taką P H pięć do sześciu i w takim miejscu będzie się czuła najlepiej. I jak już wybieracie jej miejsce, to nie możecie zmieniać zdania. To jest drzewo, które nienawidzi przesadzania. Ma bardzo płytki system korzeniowy, także też trzeba, nie powinno się sadzić nic pod nią za bardzo. Ja oczywiście tutaj zupełnie, zupełnie nie jestem <laughs> dobrym przykładem. Nie należy jakoś tam mocno pielić motyką. Rzeczywiście te korzenie są bardzo płytko. Jak ja teraz patrzę pod nią, to nawet jeden idzie niemalże po ziemi. Wybieramy miejsce i tam ma rosnąć już całe swoje życie. Słoneczne, półcieniste i kwaśna gleba, dużo materii organicznej. Dość kontrowersyjnym tematem jest cięcie magnolii. W bardzo wielu źródłach przeczytacie, że magnolii nie wolno ciąć. Rozmawiałam o tym ostatnio z panem Zymonem, który jest producentem magnolii i pytałam, jakie on ma do tego podejście. On powiedział, że oczywiście nie powinno się ciąć takich grubych gałęzi magnolii, natomiast te cienkie spokojnie możecie przycinać, ale po kwitnieniu. Ja oczywiście zaczęłam tak robić, bo ta magnolia rozrastała się w taki niezbyt piękny sposób, przez to, że była właśnie złamana. Chciałam formować ją w kształt taki bardziej jak powinien być i cięłam bardzo często albo te dolne, żeby ją troszeczkę unieść, albo tutaj też, żeby ten kształt był taki bardziej, wiecie, kulisty. Cięłam właśnie po kwitnieniu i ona świetnie na to reaguje. W największe cięcie zrobiłam w zeszłym roku po kwitnieniu i jak widzicie, ilość pąków jest, mam wrażenie, że jest jeszcze ich więcej niż było w poprzednich latach. Może dlatego, że w zeszłym roku przemarzły pąki, a może dlatego, że ją przycięłam, a może po prostu podobał jej się rok. Tutaj możecie zobaczyć, jak wyglądają pąki zimą. Pąk jest właśnie w takim jakby kokoniku, takiej omszo-, omszonym czymś i potem z niego on tak, one tak pięknie puchną wiosną, a potem rozwija się z niego kwiat. Pod spodem są takie mniejsze i z nich rozwiną nam się liście. Rustica rubra, ta moja magnolia, ma dość duże kwiaty, ale w tym roku zdecydowaliśmy się na magnolię, która ma rekordowo wielkie kwiaty i ponoć jest pachnąca.
Jeżeli chodzi o zapach, moja Rustica Rubra wydawało mi się, że nie pachnie. Aż pewnego roku była bardzo ciepła wiosna i okazało się, że ona w tych warunkach niesamowicie pachniała. Natomiast w normalnym roku to się niestety nie zdarza. Bardzo jestem ciekawa, czy ta Laura będzie kwitła, pachniała co roku, czy też będzie tak, gdy będą temu sprzyjające warunki. Ale pokażę Wam, jak wielkie ma kwiaty. Nawet chyba łamię jeden gdzieś tam z tyłu i pokażę Wam dla porównania, jak wielkie są tamte. Magnolia Laura tutaj, słuchajcie, grzecznie czeka na posadzenie, bo tutaj musimy zrobić jeszcze małą rewolucję. Zdecydowaliśmy się na usunięcie paru już takich chorujących krzewów i jednego drzewa, które chorowało, śmieciło. Stwierdziliśmy, że ogród ma skończoną wielkość i chcemy posadzić nowe drzewa, które będą nas dużo bardziej cieszyć. Ale dla porównania, zobaczcie, to jest kwiat mojej Rustiki Rubry, a to jest kwiat Laury. On jest oczywiście nieco bardziej rozwinięty, ale bardzo czekam. Opowiem Wam, jak, jakie ona ma tutaj, jaką ma wielkość. Rośnie do pięciu do sześciu metrów, a szerokość korony jest od czterech do pięciu metrów. I kwiaty, średnica dochodzi do dwudziestu pięciu centymetrów. Kwitnie podobnie latem i ma szerokokolumnowy pokrój. No jestem bardzo ciekawa tej odmiany, zobaczymy. Mam dla niej tutaj miejscówkę, która będzie, będą tak razem sobie kwitły przy wejściu do ogrodu z kwiatami ciętymi. Chcę stworzyć tutaj, wiecie, to jest ten mój kącik, tajemniczy ogród i ja po prostu chcę tutaj jeszcze bardziej popracować już większymi nasadzeniami i wymianą paru drzew, które tutaj ze mną były od zawsze. Natomiast teraz stwierdziłam, że coś innego, bo ja kocham zmiany. Laura czeka na posadzenie i pokażę Wam jeszcze jedną miejscówkę, w której chcę wsadzić drzewo. Tam był kiedyś kompostownik i tam też jedną magnolię będziemy sadzić. Chodźcie teraz ze mną na drugi koniec ogrodu. Słuchajcie, tutaj jeszcze chyba nigdy nie byliście, bo tutaj jest koniec naszego ogrodu. W tym miejscu mieliśmy przez wiele lat kompostownik, chyba kilkanaście, tak mi się wydaje, i zdecydowaliśmy, że on tutaj nam zupełnie nie pasuje. Przebudowaliśmy, rozsypaliśmy całą tę ziemię kompostową. Ale kompost ma tendencję do tego, że jest nieco zasadowy, więc przygotowałam sobie tutaj do wymieszania ziemię do roślin kwaśnolubnych. Wymieszam sobie z tym kompostem, na wszelki wypadek, żeby ona była zadowolona, żeby tutaj jej coś nie pomiszmaszować z tym P H. Magnolia, którą będziemy tutaj sadzić, nazywa się Sweet Merlot. Jest to magnolia, która dorasta, tutaj jest napisane cztery pięć metrów wysokości i korona ma trzy do czterech. Także jak ona pójdzie w górę, to będzie akurat, tak mi się wydaje. Najwyżej będziemy ją troszeczkę ciąć, bo naprawdę potem tą koronę można formować. Widziałam panią, która cięła, słuchajcie, magnolię w kulkę i kwitła jej rewelacyjnie, także też się da. No i zobaczymy. Sadzimy, wykopałam właśnie dołek, dlatego jestem taka zmachana. Mimo tego, że tutaj jest ta ziemia kompostowa, to jednak jest tak mokra po tych wszystkich ulewach, że widzę, że już na dole mi stoi woda. Dobrze.
Kopiemy dołek taki, aby drzewo było posadowione dokładnie tak, jak jest posadowione w doniczce. Sprawdzamy, wykopując dołek, czy nam się zmieści. Fajnie by było, żeby ten dołek był troszeczkę większy niż donica. I pamiętamy o tym, albo sprawdźcie sobie, jaką, jaką kwasowość ma wasza gleba, albo tak dodajemy, tak jak ja na oko, trochę tej, tego podłoża do roślin kwaśnolubnych. Jak widzicie, naprawdę się zmachałam. Ja teraz sobie to drzewo będę wyciągać. Robimy to w ten sposób, że pukamy w ten sposób i nam wypada. I wsadzamy do dołka. Jak widzicie, jest troszeczkę głębszy, bo ja chcę na dół nasypać tej kwaśnej, kwaśnej ziemi. No i sobie ustawiamy, jak ono będzie miało rosnąć. Jeszcze raz wyciągamy. O! I teraz dodam, <laughs> dodam ziemi. Drzewo już posadowione, teraz tylko te przestrzenie tutaj wypełnię ziemią kwaśną i też y, po całości na górze ją wyściółkuję, ale tak, żeby nie obsypywać tutaj pnia jakoś za mocno. O, uklepujemy lekko e, ziemię i roślinę podlewamy. W naszym przypadku nie za dużo, bo tutaj e, wszystko jest bardzo mokre, ale chodzi nam o to, aby ta ziemia nam ładnie osiadła. No i czekamy na kwiaty. Słuchajcie, tutaj jest około sześciu godzin słońca. Im ona będzie rosła wyżej, tym tego słońca będzie miała więcej. Potem to myślę, że już grubo ponad osiem, osiem godzin, ale na razie jest na tyle niska, że no tutaj ograniczają troszeczkę płot, będzie miała z tamtej strony sporo tego światła. Magnolia posadzona, ja sobie jeszcze tylko wyrównam e, ziemię na całej rabacie. Kolejny dzień, najważniejsze, że była, słuchajcie, piękna pogoda, że już nie lał deszcz i kolejne zadania popchnięte do przodu. Czekam na ten maj, wiecie, bo ten maj to jest ten moment, w którym się będę ponoć relaksować. <laughs> Mam nadzieję, że ten moment szybko przyjdzie. Słuchajcie, link do firmy Zymon, z której mam magnolię, wrzucam Wam oczywiście w opisie. I chciałam tylko zwrócić uwagę Wam na ten opis, bo bardzo często pytacie się, żeby Wam powiedzieć, skąd coś jest. Ja zawsze, jak czegoś używam wideo, to staram się wrzucić wszystkie rzeczy, których używam w opisie wideo. Także rozwińcie sobie ten opis i tam macie wszystko. Jeżeli wideo Wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału i wciśnięciu dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nowych wideo, które wychodzą we wtorki o dziewiątej, w czwartki o szesnastej i w niedzielę o dziewiątej. Do zobaczenia w następnym odcinku.